Słuchajcie, pada dalej, to jest po prostu tak przygnębiające, że człowiekowi się nie chce wychodzić z łóżka. No i tak w ogóle to <laughs> witam Was w kolejnym daily vlogu. Jak widzicie, ja jeszcze jestem cała rozczochrana, zaspana, no ale niedawno, może nie tyle wstałam, co się po prostu przebudziłam. Nie wiem, od tygodnia coś nie mogę spać, śpię po 2 godziny, z reguły nad ranem zasypiam, potem nie mogę się rozbudzić. Mamy godzinę, nie wiem, chyba w pół do dziewiątej, coś w ten deseń. Mój mąż już w salonie na kanapie leży i ogląda telewizję, był z psami na dole. Jakoś on sypia lepiej niż ja. W każdym bądź razie, no co. Słuchajcie, no dzisiaj musimy na zakupy, bo no jutro się zaczynają święta wielkanocne, więc musimy na zakupy. Ale jak pomyślę, co tam się będzie zaraz działo w tych wszystkich supermarketach i sklepach, to wierzcie mi, że nie mam ochoty w ogóle na to. Z racji tego, że pada jak od półtorej tygodnia, to pewnie nie będziemy zbyt wiele robić. Niestety nie będziemy mogli nawet z psiakami wyjść na spacer, no trudno się mówi, ale pomyślałam, że mimo wszystko takiego zwykłego, codziennego vloga mogę dla Was nakręcić. Myślę, że takie vlogi lubicie. A swoją drogą to zastanawiam się, czy nie mielibyście ochoty, czy nie zrobić dla Was takiego tygodnia ze mną, czyli codziennego vlogowania przez 7 dni. Jeżeli macie ochotę, to dajcie albo kciuki w górę, żebym wiedziała, albo napiszcie na dole w komentarzach. Ja teraz wstaję, tak, zbieram swoje szanowne 4 litery, zaścielę łóżko i idę się myć, bo słuchajcie, popatrzcie na moje włosy. Moje włosy, dzisiaj czwarty dzień, jak ich nie myłam, więc czas najwyższy. No idę się wykąpać, ogarnąć i odezwę się do Was, jak już nie będę ludzi straszyć. Także do zobaczenia za chwilę. Słuchajcie, za ten czas, kiedy ja się ogarniałam i nakładałam twarz, jak to się mówi, przestało padać, tak, Armagedon dzisiejszej nocy przeszedł i kurczę, nawet słońce próbuje się przebić. Ja, jak widzicie, troszeczkę się ogarnęłam, włosy umyłam, wysuszyłam, coś tam na twarz nałożyłam, żeby ludzi nie straszyć. Teraz czekam na męża, poszedł się ogarnąć. No i co? I będziemy zaraz jechać na zakupy. Musimy wejść na pewno do DM-u i kupić trochę produktów takich, środków do czyszczenia, może tak, do czyszczenia, bo wiele się pokończyło. Coś mi tutaj, kurde, lampa wariuje. Chyba będę musiała nową żarówkę kupić, bo ta, którą tu widzicie, o, dyskotekę se robi. <clears throat> Także, no. Co chciałam jeszcze powiedzieć? Słuchajcie, Albo nie, o tym powiem Wam po prostu później, jak wrócimy. Może uda mi się pokazać Wam, co tam kupujemy i tak dalej. W każdym bądź razie musimy jechać na, jakby powiedzieć to, na dwa auta. W sumie to najpierw jedziemy moim. Ja muszę męża odwieźć do kolegi, gdzie wczoraj po imprezie zostawił auto, bo poszedł w tany na 12 godzin, tak, ze swoimi kumplami. I ja mu zabroniłam wsiadać do auta, jak wypije alkohol. Powiedziałam właśnie, że też mu Armagedona zrobię, jak będzie znowu jechał autem po wypiciu alkoholu, bo ja czegoś takiego nie toleruję, nie rozumiem, nigdy nie zrozumiem. Przez coś takiego zginął jeden mój dziadek w wypadku samochodowym i ja jestem strasznie na to uczulona. No więc zostawił auto u kolegi i ja go muszę najpierw tam zawieźć i potem, <laughs> no głupio to brzmi, ale na dwa auta musimy jechać na zakupy. Kto wie, może uda się później, że mój mąż pójdzie z psami na spacer, jeżeli faktycznie takie słoneczko zostanie, a ja może wyskoczę gdzieś jeszcze na zakupy, może do Primarka trochę się rozglądnąć, co tam jest, ale jeszcze niczego nie obiecuję, sama nie wiem, jak to będzie, w ogóle nie wiem, co będziemy dzisiaj robić. I tak, no, w ogóle chcemy też skoczyć do kina po bilety <clears throat> na Fast and Furious 7, bo długo na to czekaliśmy, nie było okazji, u nas od 1 kwietnia jest już w kinach, <clears throat> ale nie było okazji, więc teraz jak są święta, to mam nadzieję, że uda nam się kupić bilety tutaj do takiego małego kina z jedną salą u nas na wiosce, to znaczy nie dosłownie u nas, ale na wiosce obok. Więc tam raczej tłumów nie ma, bo tam jeżeli się zmieści 100 osób, to jest wszystko. Więc okej, kochani, nie nawijam tutaj dłużej, nie przynudzam tutaj dłużej, lecę teraz na zakupy. Oczywiście w międzyczasie się będę do Was odzywać. Do zobaczenia.
Słuchajcie, właśnie wróciłam do domu, nie było możliwości pokazania Wam czegokolwiek, bo takie tłumy były, że masakra, dosłownie jakby się jutro miał, nie wiem, świat skończyć. Wybaczcie, że obraz się będzie trzęsł, ale trzęsą mi się niesamowicie ręce, bo przed chwilą się wystraszyliśmy, jak nie wiem, z mężem. Przyjechaliśmy z zakupami, weszliśmy do domu, no i mąż postawił zakupy, to znaczy torby z zakupami, które chyba gdzieś tu za mną możecie jeszcze widzieć. O, tam wszystko leży. W każdym bądź razie, no i chciał wyjść z psami i Rudy, ten najstarszy, zleciał nam z góry ze schodów. Na szczęście póki co wstał, otrzepał się i jest dobrze, ale mam nadzieję, że nic się nie stało, dlatego że on ma chory kręgosłup i coś takiego mogłoby go zabić. Także wybaczcie, słuchajcie, ja teraz to idę rozpakowywać. Na pewno Wam co nieco pokażę, co tam kupiliśmy. No i co? I odezwę się oczywiście później.
No i część jedzeniowa rozpakowana, jak widzicie, tu jeszcze na dole są <laughs> ziemniaki i wyobraźcie sobie, za tyle jedzenia zapłaciliśmy coś koło 90 euro. Także no, nie mało, za mało jedzenia, za dużo pieniędzy. Tu jest i tak większość mojego męża, moje są tutaj na przykład makaron bezglutenowy. Proszę bardzo, żeby nie było znaczek bezglutenowy. Moje orzechy, ogórki, tam gdzieś z tyłu jeszcze mandarynki są, także tego typu rzeczy są dla mnie, a reszta oczywiście mojego męża. No a tutaj cała reszta, która też nas 41 euro kosztowała. No takie do domu rzeczy, mówiłam wam tutaj, o, do zmywarki, do czyszczenia z tego całego syfu i oleju, płyn do dezynfekcji, płyn do czyszczenia pralki, bo nie wiem, czy wam wspominałam ostatnio, że mamy koniec końców dwie pralki, jedna nowa jest tylko dla naszych ciuchów, no a reszta jest właśnie do prania ciuchów roboczych, butów, psich rzeczy, bo no masakra jest po prostu z sierścią. Tutaj są takie ręczniczki do telewizorów, laptopów, <laughs> telefonów komórkowych. Tutaj świeczki małe, tu coś na dole, nie wiem nawet. Aha, to są takie ręczniczki, które wrzuca się do prania i one mają zapobiegać farbowaniu się rzeczy. Odświeżacz, tutaj takie poduszki, które przepięknie pachną. To są poduszki do szaf. Otwieracie to, wkładacie i do 6 tygodni powinno Wam pachnieć w szafie. Papier toaletowy zwilżony, tak. Tutaj do odkalkowania, jejku, jak to się nazywa? Do odkalkowania czajnika, takie ściereczki zwilżone do szybkiego sprzątania, płyn do dezynfekcji, który dodaję podczas prania zawsze, żeby ciuchy nie śmierdziały. No i takie tam drobne rzeczy kosmetyczne. Słuchajcie, przed chwilą pokazywałam wam psy od znajomego. Byliśmy u znajomego, który teraz jedzie przed nami, bo <laughs> pękły mu dwie opony z prawej strony, i przednia, i tylnia. Tu jedziemy teraz z mężem, pełne skupienie. Zakmal, cześć.
Cześć.
<laughs> Tak słyszeliście. Jedziemy teraz do firmy, żeby zmienić jeszcze dwie z lewej strony opony, no bo ten znajomy teraz nie może jeździć właśnie z prawej strony na letnich, a z lewej na zimowych. Chociaż w sumie już zimowych nie potrzebuje, na szczęście.
Więc co, no i jak mówię, jedziemy do firmy i potem zobaczymy. Słuchajcie, pogoda zrobiła się piękna, jest naprawdę ciepło. Dzisiaj w radiu zapowiadają, że jutro, czyli w niedzielę wielkanocną, ma być ładnie, słonecznie, poniedziałek ma się zepsuć, ale to nic, bo Niemcy nie znają czegoś takiego jak to się nazywa? Dyngus, śmigus, dyngus, coś w ten deseń. Oni tego nie znają tutaj święta wyglądają troszeczkę inaczej. Także no nie będzie możliwości Wam czegoś takiego pokazać. No, odezwę się do Was później. Ja mówię, teraz mój mąż jedzie moim autem, ja muszę odpocząć trochę, bo dzisiaj cały dzień w biegu. No i odezwę się do Was, jak już wrócimy zapewne do domu, a może i nawet w międzyczasie. Słuchajcie, wróciliśmy do domu. <clears throat> I pierwsze, co nas zastało, jak weszliśmy, to oczywiście połowa zjedzonej palmy z sypialni, tak. Bela otworzyła drzwi od salonu, ponieważ my mamy zasuwane drzwi, ona odsunęła te drzwi. No i wpadli nam do sypialni i razem z Diego, albo i nawet sam Diego, po prostu rozwalił pół palmy, która u nas tutaj stoi. Także przed chwilą trzeba było <coughs> odkurzyć. <coughs> Mój mąż wyszedł z nimi teraz na zewnątrz. Byliśmy w kinie, no niestety nie dostaliśmy biletów, ale to znaczy nie dostaliśmy biletów, kino było zamknięte o tej porze. No ale mamy nadzieję, że może uda się nam jutro po prostu. Kto wie, może uda się nam jutro dostać bilety właśnie tutaj u nas w okolicy. Po drugie kino mamy, no mamy jeszcze w promieniu 20 km dwa kina, czy nawet trzy, ale nie chcemy taki kawał jechać, wolimy tutaj 5 minut od naszego domu. Co chciałam Wam pokazać? Słuchajcie, nie wiem, czy już wrzuciłam ten filmik, czy dopiero wrzucę. W każdym bądź razie w paczuszce od Siarki 85 dostałam między innymi taki olejek z Eco Spa, to jest arganowy, zimno tłoczony ze świeżych orzechów. Wygląda tak. To jest 30 ml. I wiecie co, ja się tak zastanawiałam, co zrobię najpierw z tym olejkiem, bo jak wiadomo arganowy bardzo ładnie nawilża. No ale w każdym bądź razie wczoraj wieczorem zdecydowałam się, że użyję sobie tego olejka po prostu na twarz, wmasuję w twarz, na to krem, tak jak to kiedyś robiłam, bo moja skóra no, miejscami jest sucha, no i wtedy właśnie ładnie wciąga, że tak powiem, olejki. Wiecie co? Otworzyłam ten olejek, on był nowiusieńki, otworzyłam ten olejek, wylałam sobie kilka kropli na dłoń i wiecie co? Pa! On śmierdzi tak niesamowicie, wiecie co?
Krowim nawozem. O Jezu. Pa! Wiecie co, mi tak było nieprzyjemnie. Dobrze, że ten smrodek się ulatnia po jakimś czasie, ale no po prostu ba, nie, masakra, wiecie co? Ła, okropność. Weźcie, dajcie mi znać, czy to ja na jakiś trefny produkt trafiłam, czy no przeterminowany to on nie jest, bo tutaj jest gdzieś, czekajcie, tak. Najlepiej użyć przed końcem pierwszy 2016, więc przeterminowany nie jest. Nowiusieńki był, nie był otwierany, bo to było zabezpieczenie. Więc dajcie mi proszę znać, czy olejek arganowy rzeczywiście tak daje, czy to ja jakiś poniedziałkowy produkt dostałam. Bo mówię Wam, no masakra, także pewnie będę go też dodawać trochę do olejowania włosów, zobaczymy, jeszcze nie wiem. Ale w każdym bądź razie zapach jest straszny. Przepraszam Was w ogóle, że tak dziwnie mnie widzicie, ale po prostu postawiłam sobie, czy oparłam sobie telefon, siedzę przy toaletce i pomyślałam właśnie, że Wam o tym olejku powiem, no bo po prostu ła, masakra, masakra. No okej, kochani, teraz wypadałoby coś zrobić do jedzenia. Jeszcze zaraz będziemy musieli iść na spacer z naszymi psiakami, albo mój mąż pójdzie, jeszcze nie wiadomo, czy pójdziemy we dwójkę, czy on sam z nimi. W każdym bądź razie, no dzisiaj był dzień na pełnych obrotach i myślę, że dzisiaj sobie pójdę, bo mamy godzinę 17, myślę, że tak za dwie godzinki pójdę sobie do wanny, walnę się, wygrzeję się, <laughs> trochę się zrelaksuję i nałożę sobie maseczkę. I w końcu postanowiłam, że dzisiaj użyję tą maseczkę hialuronową z Biodermic. Wiecie co, bo z Biodermic jeszcze chyba nigdy nic nie miałam. Także chyba ją, a nawet teraz otworzę i chyba ją dzisiaj użyję. Zobaczymy. To jest maseczka w płatku. Z tego co widzę. Boże, tutaj wszystko pozapakowywane. O, widzicie, jest w takiej tej. No i tutaj jest jeszcze jakaś ulotka. To sobie poczytam, bo z tej firmy jeszcze nigdy nic nie miałam. Więc w sumie dlaczego by nie? A w tym miesiącu, no on się dopiero co zaczął, ale w przeciągu ostatnich dni, jak nakładałam maski, to były oczywiście maski z Glam Glow. Chyba mój mąż będzie kosił trawnik, bo coś mi się wydaje, że kosiarka odpala. Więc zaraz będę musiała jeszcze zamknąć okno, bo będzie strasznie głośno. No w każdym bądź razie w tym miesiącu, <laughs> z początkiem tego miesiąca, jedyne maski, jakie nakładałam na twarz, to były właśnie maski z Glam Glow. Jedna ta biała, oczyszczająca i ta nawilżająca. Powiem Wam szczerze, że ta nawilżająca do moich faworytów należeć nie <laughs> będzie, bo pachnie kokosem i to pachnie takim czystym kokosem, a jak wiecie, mnie taki zapach strasznie drażni, odrzuca i no nieprzyjemnie mi się jej używa, ale skoro wydałam tyle pieniędzy, no to ją na pewno zużyję. Że moi drodzy, słuchajcie, ja zamykam okno, lecę zrobić coś do jedzenia dla mojego męża dzisiaj cheeseburgery, bo sobie zażyczył, a co ja zjem, to jeszcze nie mam zielonego pojęcia. No, pożyjemy, zobaczymy. Także ja lecę i się później jeszcze do Was odezwę. Słuchajcie, wróciliśmy ze spaceru. Sorry za te ciuchy za mną. Wróciliśmy ze spaceru i ja jestem po prostu styrana jak, nie wiem, pięty Araba albo mojej babci Trampki. Ale pogodę mieliśmy piękną, choć Wam powiem, że tam w tym szczerym polu wiało niesamowicie, a im bliżej wiatraków byliśmy, tym było jeszcze coraz gorzej. W każdym bądź razie zrobiliśmy dobre 5 kilometrów z psiakami na nogach. Tak, oni się troszeczkę zmęczyli. No i pojechaliśmy jeszcze zobaczyć pewien dom, ponieważ jakiś czas temu zmarła ciocia mojego męża i mamy możliwość może nie tyle odziedziczenia, co po prostu kupienia domu. No nie jest on tani, ale z drugiej strony mielibyśmy już całkowicie calusieńki dom dla siebie, a ten, w którym mieszkamy, byśmy po prostu Tą drugą połowę naszą wynajęli. No ale zobaczymy, jak to będzie, jeszcze nie możemy się zdecydować. Tam oczywiście też mamy piękny ogród, no i ogółem dom jest też bardzo duży. Wiadomo, masę roboty, bo tam trzeba całkowicie wyremontować. No ale zobaczymy, może faktycznie kupimy ten dom i się przeprowadzimy. No i co? Idę nakarmić psy, mężowi zrobić kolację i sobie w końcu zresztą też zrobić coś do jedzenia, bo jeszcze schudnę i w ogóle będzie. <laughs> Tak, włosy mi się w ogóle rozczochrały, matko boska. No w każdym bądź razie, jak to wszystko zrobię, muszę jeszcze umyć pędzle, którymi się dzisiaj malowałam, bo leżą tutaj usyfione. No i co? No i pewnie walnę się na łóżko, jak już wszystko ogarnę. Walnę się na łóżko, powciągam trochę YouTuby, a co? Muszę na bieżąco być, co się w świecie dzieje. No a potem pójdę do wanny, idę pewnie zaraz też zmyję makijaż, bo no taki no make-up, make-up, ale tak mi ostatnio jest naprawdę, już od jakiegoś czasu jest mi najlepiej, że żadnych ciemnych cieni, tylko coś delikatnego i tak niby pomalowana, a jednak nie. Więc wydaje mi się, że będę się z Wami teraz żegnać. Muszę obrobić też tego vloga, żebyście mogli go obejrzeć. No, wiecie, że go wcześniej nagrywam i zapewne wrzucę go w poniedziałek, więc życzę Wam jeszcze wesołych świąt i smacznego jajka, nawet jeżeli już trochę późno jest. Mimo wszystko. I co, kochani, widzimy się niebawem w kolejnym filmiku. Mam nadzieję, że w tym razem będzie to już filmik z Mają, bo znowu jestem na odwyku, Mai nie widziałam chyba, nie wiem, z 3 tygodnie, <laughs> a 2 co najmniej. No, także 3 tygodnie, wiecie co, nawet dłużej, bo ja Mai nie widziałam, odkąd my Belę mamy. Tak, odkąd Belę mamy. No okej, nieważne. Kochani, do zobaczenia w kolejnym filmiku.